Drugi wariant Dżaksarowa. Pierwszy robiliśmy w przód, drugi zrobimy do tyłu. Czyli w momencie, kiedy partner na nas napiera, kiedy mocno, o właśnie, partner na nas napiera, udało się, mamy ręce od środka i teraz schodzimy do tego samego uchwytu, ale nie robimy podejścia do niego, no bo on w sumie na nas się wpycha. Żeby rzucić go do tyłu, muszę teraz odstawić tylnie kolano, czy tam tylnią nogę na kolano do tyłu. Zostaję na dwóch kolanach i wykonuję rzut. Pamiętajcie, żeby czy przy jednym Dżaksarowie, czy przy drugim mocno kontrolować tą rękę. Ta ręka jest dużo ważniejsza niż sam ten rzut. Ten rzut można zrobić nawet bez nogi, wybijając samo ciało, tak? Ale ręka jest potrzebna i przy samym rzucie, i przy kontroli po rzucie, tak? Czyli znowu partner w nas się wpycha, schodzimy na kolano, idziemy do rzutu, kontroli. Jeszcze raz. Hop, hop. Jedziemy. Opór partnera.